Ja myślę, że oczywiście nie pokrywają te środki, które przeznaczyliśmy na usuwanie skutków powodzi, wszystkich strat, ale są częścią, myślę, że znaczącą. Przypomnę też, że na pewno z budżetu państwa też te gminy otrzymają dalszą pomoc. Chcę powiedzieć, że kwota ponad 202 milionów 600 tysięcy złotych, które skierowaliśmy na tę pomoc, składa się na likwidację szkód przy naszych drogach wojewódzkich. Kwota 1 400 000. Kwota 1 100 000 została przeznaczona na drogi uszkodzone w trakcie powodzi, na drogi gminne, gminie Cisna, gminie Borowa, gminie Wadowice i w gminie oczywiście Dębica. Chcielibyśmy, aby te środki rzeczywiście w jakiejś części pokryły te koszty. Przypomnę, że one były znaczne. Dla przykładu gmina Wadowice poniosła aż 10 milionów strat powodziowych. Te kwoty zostały strat zweryfikowane przez wojewodę, zatem sejmik mógł przystąpić do przydzielenia tych kwot, które deklarowaliśmy już wcześniej podczas omawiania tej trudnej sytuacji powodziowej w naszym województwie. Musieliśmy powtórzyć przetarg związany z zakupem pojazdów szynowych. No, okazało się to słuszne, bo obniżyła się kwota, która na te pojazdy musiała być przeznaczona. Przypomnę, że to prawie 10 pojazdów, które zasilą kolej aglomeracyjną. Także jesteśmy w trakcie pozyskiwania prawa dysponowania gruntem, na którym zostanie wybudowana stacja obsługi remontowo-serwisowej Podkarpackiej Kolei Aglomeracyjnej. No i także zawieramy porozumienia z poszczególnymi samorządami. Mamy już w tej chwili 15 porozumień przygotowanych, niedługo podpiszemy je z samorządami i także z PLK-ą. To jest to oczywiście projekt bardzo duży. Przypomnę, 550 milionów złotych przeznaczone na zakup taboru, przeznaczone na modernizację infrastruktury kolejowej, przystanki, parkingi, budynki dworcowe i przystankowe. Projekt bardzo rozbudowany, ale nie widzę na ten moment zagrożenia. Mieścimy się w terminach, jeżeli chodzi o wydatkowanie tych środków, tylko przesuwamy z tego roku na rok przyszły.